Nazywam się Justyna Bochenek. Od 15 już lat jestem związana z Domem Kultury w Ozimku. Gdy jako mała dziewczynka zaczęłam brać udział w zajęciach grupy Minigama. Aktualnie prowadzę grupy zajęciowe z aerobiku. Aerobik są to zajęcia ogólnorozwojowe, nie tylko dla kobiet, nie dyskryminujemy tutaj mężczyzn, więc jak najbardziej ich zapraszamy. Ale są to też zajęcia dla ludzi w różnym wieku, więc zapraszamy od najmłodszych lat. Na nasze zajęcia można również przychodzić z małymi dziećmi. Sytuacje rodzinne są bardzo różne, więc zapraszamy również z dziećmi, zawsze znajdzie się tam dla nich jakiś kącik. Zajęcia z mojego aerobiku zaczynamy od 20-minutowego treningu cardio, gdzie możemy się wyżyć w rytmach muzyki, gdzie wytwarzają się endorfiny, które zapobiegają i niwelują nasz stres nagromadzony w ciągu całego tygodnia, gdzie możemy w rytmach muzyki troszeczkę się spocić i pouprawiać sport. Następnie przechodzimy do 20-minutowych zajęć siłowych, gdzie ćwiczymy właśnie między innymi z wykorzystaniem piłek czy hantelków, rozwijamy każde partie mięśniowe po kolei. Finalizujemy to 20-minutowymi zajęciami z rozciągania, z jogi, z oddychania, gdzie możemy nawiązać więzi z własnym ciałem, gdzie niwelujemy stres, gdzie możemy odpocząć od codziennych trudów naszego życia. Zajęcia z aerobiku łączą 40 osób. Zajęcia odbywają się w środy i w czwartki. Prowadzę dwie grupy zajęciowe. Aktualnie grupa zajęciowa liczy 40 osób. Bardzo cieszy mnie takie zainteresowanie, lecz niestety grupy są już zamknięte, więc zapraszam wszystkich chętnych od września, abyśmy wspólnie mogli zrzeszać naszą małą gminę Ozimek.